My jesteśmy mega pozytywnie zaskoczeni tym, co tutaj zobaczyliśmy. Nawet to, co od strony kuchni, w szatni, czekały na nas ręczniki, szampon, to tego się nie spotyka normalnie na parkietach. Naprawdę super hala, wypełniona do po brzegi ludźmi. Bardzo miło się tu gra, naprawdę miło to będę wspominał. Na pewno będziemy tu jeszcze częściej wracać i na pewno z uśmiechem na ustach.
W Oleśnicy byłem raz rok temu, organizacja w tym roku już nie zaskoczyła mnie, ponieważ no, wiem, jak było wspaniale, wszystko dopięte na ostatni guzik, także jesteśmy bardzo zadowoleni, że mamy szansę grać tutaj i mam nadzieję, że wrócimy w takim samym celu, charytatywnym celu, w to samo miejsce za rok.
Ten mecz był bardzo trudny, szczególnie, że drużyny z Niemiec charakteryzują się tym, że walczą do samego końca. Co by się nie działo, oni zawsze grają, prą do przodu, także to na pewno był trudny przeciwnik dla nas. Cieszymy się, że wygraliśmy, że nie trwało to 5 setów, tak jak ostatnie nasze mecze.
Cieszymy się, że kibice wychodzą zadowoleni z hali i to jest dla nas ważne, także możemy być szczęśliwi, wygraliśmy z dobrą drużyną.
Oni w Bełchatowie na pewno byli po podróży, może oni na pewno grają innymi piłkami. Też musieli mieć trochę czasu, żeby się przyzwyczaić. Myślę, że to spotkanie jeszcze przy takiej publice naprawdę będzie bardzo dobre.
Kibice na pewno ci wspaniali mogą ich bardzo zmotywować, ale tak samo zmotywują nas, także zapowiada się ciekawy mecz.